Bardzo ważne, i to też myślę, że należałoby wspomnieć, jest też to, jak my postępujemy z tymi nasionami, bo tutaj też jest wiele błędów popełnianych. Na przykład kupujemy sobie nasiona z danymi parametrami, z masą tysiąca nasion i ze zdolnością kiełkowania dziewięćdziesiąt osiem procent, bardzo wysoką. I nasiona są już zaprawione wcześniej, zainokulowane, ale stwierdzamy, że chcemy sobie je doszczepić, jeszcze raz nałożyć, wykonać to samodzielnie inokulant. Przeprowadzamy to właśnie w domu. Jeżeli w warunkach domowych znowu, w warunkach naszego gospodarstwa, jeżeli popełnimy jakieś błędy i obejdziemy się z nasionami niewłaściwie, czyli zaprawiarka będzie ustawiona na zbyt agresywne traktowanie tych nasion, no to niestety ta zdolność kiełkowania może nie wynosić po, naszej, po naszym ponownym zaprawianiu dziewięćdziesiąt osiem, tylko może spaść na dziewięćdziesiąt albo i mniej. Nasiona soi są bardzo delikatne pod kątem obić. I na przykład w przypadku plantacji nasiennych bardzo ważne jest już to, jak, jak podchodzimy do zbioru, jaki kombajn jest nawet wybierany do zbioru. Kombajny właśnie z systemem rotorowym dużo mniej te nasiona obijają, tak jakby już jest pierwszy etap, gdzie możemy te nasiona uszkodzić. Kolejny proces, czyli rozładunku na magazynie. Jeżeli rozładujemy te, maga- te nasiona na magazyn płaski, na pewno te obicia będą mniejsze niż wrzucimy je na silos. Spadną one z wysokości tam kilkunastu metrów na inne nasiona, czy tam na, na pierwszą, na, na podłogę, to już znowu się obijają i takie kiełkowanie na pewno nie będzie zadowalające. W